Witam, to PUMAKOTGPS. Ostatnio jeżdżąc po drogach Gdańska można bardzo ciekawe rzeczy zauważyć. A przede wszystkim jednego dnia można nagrać takie ciekawostki, na przykład kierowców Audi. Oni jadą zazwyczaj czarnymi Audi, jak chcą, kiedy chcą. Czerwone światła dla nich nie istnieją. Jeżeli przypomną sobie, to już raczej po krzyżowaniu, po przejściu, już jak przyjadą. Ale najbardziej zauważalne u kierowców Audi jest takie coś, że nie pamiętają włączać kierunków. Ani w lewo, ani w prawo. Może po prostu całą kasę wydają na samochody Audi, a potem już nie mają na wymianę żarówek. Chociażby jak ten kierowca. Jak widać, nie będzie pamiętał, żeby włączyć kierunek w żadną stronę. Tak można było za nim jechać i obserwować, jak sobie jedzie bez kierunków. No bo po co? Wjeżdżamy na rondo, kierunek w prawo będzie potrzebny. Dla kierowcy Audi nie ma kierunku w prawo, nie ma kierunku w lewo. Wyjeżdżamy z ronda. Po co pokazać, że wyjeżdżamy? Znowu nie ma kierunku. Jedziemy sobie dalej. Piękna pogoda, słońce świeci, mam Audi czarne. I jadę sobie. Nikt nie musi wiedzieć, gdzie skręcam, bo po co? Może kradzione moje Audi jest. Nie muszą wiedzieć, w którą stronę będę uciekał. Zbliżamy się do kolejnego skrzyżowania. Ronda. Oczywiście. Czy kierowca Audi może w ostatniej chwili jednak się zdecyduje włączyć kierunek? Myślę, że nie. Oczywiście, że nie. Pozdrawiamy kierowcę. Ostatnio jest taka tendencja, tego w ogóle nie mogę zrozumieć. Kobiety wchodzące na skrzyżowanie raptem albo nawet powoli, ale nigdy nie odwracają się, by zobaczyć, czy nadjeżdża samochód, ciężarówka, ktokolwiek. Idą do przodu, jeszcze telefon przy uchu, wózek z przodu, dziecko obok, nigdy nie odwrócą głowy, by zobaczyć, czy nadjeżdża jakiś samochód. Są nieśmiertelne. Kolejny przypadek. Kobieta przechodzi przez skrzyżowanie. Może auto się nie zatrzyma, ale po co obejrzeć? Chociażby raz odwrócić głowę, kto nadjeżdża. Nie potrzeba. Kolejny raz, to wszystko jednego dnia. Wchodzi na skrzyżowanie, bo auto już się zatrzymało. Po co obejrzeć w lewo czy w prawo? A może kierowca jednak będzie chciał ruszyć? Może to jest maniak, morderca. Może hamulce puściły. Nie ma takiej potrzeby. Dziecko do przodu i idziemy.
A kierowcy motocykli, no to się robi już nagminne. Podwójna linia ciągła, zakręt, wtedy zaczynają wyprzedzać. Proszę bardzo, podwójna ciągła, wyprzedzamy na za samym zakręcie, jakby ktoś z tamtej strony jechał, wypadek murowany. Ale po co? I jeszcze jeden temat dzisiejszego dnia. Ja rozumiem, budowlańcy, budowa, samochody możemy stawiać gdzie chcemy, ale nie po przeciwległej stronie ruchu. Nie mamy włączonych świateł ostrzegawczych. Nie jesteśmy samochodem uprzywilejowanym. Mogą nas nie zauważyć. No tak postawić samochód po prostu sobie na przeciwległym pasie ruchu. Nie wiem, mi się wydaje, że to jest źle. Pozdrawiam Was wszystkich. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego tygodnia, miłego weekendu. Pozdrawiam.